Cześć wszystkim, z tej strony Toa Protodermis, a to jest recenzja zestawu numer 8902, czyli Vezok. Wydany w roku 2006 i składający się z 41 części Vezok należał do grupy sześciu piraka, czyli istot rasy skakdi, które niegdyś pracowały dla Mrocznych Łowców. Ciekawostką w tym zestawie jest nietypowy kanister, który pozwala na nieco lepszy pogląd na wygląd głowy postaci oraz jednej z jego funkcji zabawowych, czyli świecących się oczu. Piraka po ukazaniu się pierwszych prototypowych zdjęć zestawów wywołali falę hejtu wśród fanów serii. Było to po części spowodowane ich pokracznym wyglądem z wyszczerzonymi zębami, a po części faktem, że były to pierwsze zestawy kanistrowe pozbawione funkcji zębatkowej. Również prostota konstrukcji nie zachwycała. Tak było wtedy. A jak zestarzeli się piraka? Otóż w mojej opinii bardzo dobrze. Początkowo, tak jak większość, byłem do nich nastawiony bardzo niechętnie. Z czasem zauważyłem, że ich dziwaczny wygląd świetnie pasuje do ich charakteru. Poza tym zestawy prezentują się zdecydowanie lepiej na żywo niż na zdjęciach. Ich największa wada jest równocześnie wielką zaletą. Porzucając koncepcję funkcji zębatkowych, projektanci musieli się wyprodukować ze sporą ilością zupełnie nowych elementów. Właściwie poza najprostszymi łącznikami kulowymi, akslami i pinami, prawie każda część jest tutaj zupełnie nowa. Mamy tutaj nowe, obłędnie wyglądające szpony, które są jednymi z moich ulubionych form stóp. Nieco mniej ciekawe golenie, elementy podwójnie zakończone gniazdem kulowym, zupełnie nowy tors, który jest nieco toporny, ale wprawnemu mocerowi na pewno pozwoli puścić wodze fantazji. Troszkę dziwacznie wyglądające przedramię, które jednak ma swoją funkcję związaną z bronią. Otóż jest ona jakby dwustronna. Można ją bez problemu obrócić o 180 stopni, a to wszystko właśnie dzięki temu nieco nietypowemu przedramieniu. Na jednym końcu uzbrojenia mamy harpun, na drugim zaś coś jakby piłę tarczową. W drugiej ręce zauważamy pierwszą z funkcji typowo zabawowych w tym zestawie. Jest to wyrzutnia kul Zamor zawierających antydermis, esencję makuty. Bardzo fajny miotacz, pozwala na strzelanie na dalekie odległości z dosyć dużą siłą. Jego wadą, zwłaszcza w porównaniu do wypuszczonej parę lat później wyrzutni Tornaxów, jest fakt, że kula nie trzyma się sama. W związku z tym przy jakimś gwałtowniejszym ruchu może wypaść. Ostatnią rzeczą, na jaką warto zwrócić uwagę w tym zestawie, jest głowa. Pokryta gumowym tworzywem łączącym się z ramionami i kręgosłupem. Nie jest do końca dopracowana. Widać tutaj mocno wystającą ośkę mocującą, a samo łączenie z rękami ogranicza ich ruchomość i utrudnia pozowalność. Ma jednak bardzo dużą zaletę, a mianowicie nadaje postaci charakteru.
I to takiego charakteru, jakiego według mnie nie miał żaden inny kanistrowy antagonista. Po prostu widać, że Vezok jest zły do szpiku kości, a jego wykrzywione usta dodają wrażenia wredności. Widzimy tutaj drugą z funkcji zabawowych. Oczy Vezoka po naciśnięciu guzika świecą się. Zęby świecą się także w ciemności, ale jest to słaby blask, niemożliwy do wyłapania kamerą. Oczywiście to tyczy się wszystkich Piraka, gdyż niestety byli oni klonsetami, czyli identycznymi konstrukcyjnie zestawami różniącymi się między sobą uzbrojeniem i kolorem. Tak Vezok prezentuje się na tle swojego poprzednika w charakterze przeciwnika Toa, czyli Wizoraka Kelleraka. 2005 rok nigdy nie należał do moich ulubionych. Wizoraki przegięły nieco, jeśli chodzi o wielkość głównego elementu tułowia, bardzo dużo odbierając konstrukcji. Wyrzutnia Rotuka również wydaje się gorszym niż w przypadku Vezoka patentem. Ogólnie uważam Piraka za lepszy zestaw. Podsumowując, Vezok za konstrukcję otrzymuje 1 na 3 punkty. Niestety ma bardzo mało elementów, które swojego czasu kosztowały złotówkę, a nawet ponad złotówkę za sztukę. Jedyne, co go ratuje przed zerem w tej kategorii, to fakt, że są to prawie w całości zupełnie nowe odlewy z plastiku. 3 na 3 punkty za funkcje zabawowe, których mamy tutaj dwie. Wyrzutnie zamor i świecące oczy. Oraz 3 na 3 punkty za wartość kolekcjonerską. Dostajemy tutaj dwa unikalne dla tego zestawu elementy, broń i gumową część głowy. Łącznie z moim dodatkowym punktem za sentyment, jakim darzę tę postać, daje to wynik 8 na 10. Vezok to fajny, chociaż nie pozbawiony wad zestaw, emanujący charyzmą i wrednym charakterem, dlatego z czystym sumieniem polecam. Toa Protodermis.